Czy zdarzyło Ci się obserwować rynek i nagle cena poruszyła się w przeciwnym kierunku, zostawiając Cię siedzącego i zastanawiającego się, co właśnie się stało? Tak. Dokładnie to przydarza się większości traderów, którzy polegają na wolnych, przestarzałych wskaźnikach. Ale jeśli oglądasz ten film, masz szczęście, ponieważ dziś pokażę Ci 5 nowej generacji wskaźników analizy ceny na TradingView, które całkowicie zmienią sposób, w jaki odczytujesz rynek. To nie są typowe ustawienia RSI i MACD, to nowoczesne, adaptacyjne narzędzia stworzone do szybkiego reagowania, dostosowywania się do zmian rynkowych i dawania Ci znacznie głębszego zrozumienia tego, co naprawdę dzieje się za ruchem ceny. Zwróć szczególną uwagę, ponieważ niektóre z tych narzędzi mogą sprawiać wrażenie, jakby przewidywały przyszłość. Pokażę Ci to. Pierwszym na liście jest Pin Bar and Bloom Pattern Concept autorstwa Z. Ten wskaźnik jest naprawdę inny niż cokolwiek, z czego prawdopodobnie korzystałeś. Został stworzony, aby wychwytywać kluczowe odwrócenia rynku poprzez połączenie dwóch koncepcji formacji. Formacja Pin Bar, którą większość traderów już zna do identyfikowania odwróceń, oraz formacja Bloom, która jest bardziej zaawansowaną metodą opracowaną przez Ziermana. Obie te formacje łączą się idealnie, aby wyróżniać precyzyjne sygnały wzrostowe i spadkowe wokół kluczowych poziomów rynkowych. Wskaźnik działa poprzez analizę danych z różnych interwałów czasowych, obserwując symetrię, odchylenia zakresu cenowego oraz to, jak rynek reaguje wokół poprzedniego otwarcia, najwyższego i najniższego poziomu. Kiedy wykryje byczy lub niedźwiedzi pin bar lub bloom pattern, jest to Twoja potencjalna okazja wejścia. Aby to potwierdzić, lubię używać prostego filtra trendu, takiego jak Multi-Time Frame Dashboard. To również bardzo dobry wskaźnik. Możesz otworzyć zakładkę wskaźników tutaj i wyszukać Traders Trend Dashboard i dodać go do wykresu. Na przykład, jeśli ogólny trend się zgadza, wejście na podstawie tej formacji staje się transakcją o wysokim prawdopodobieństwie sukcesu. Koncepcja jest prosta, ale potężna. Zamiast ręcznie rysować lub zgadywać formację, wskaźnik robi to wszystko za ciebie w czasie rzeczywistym. Przejdźmy przez prosty przykład transakcji kupna przy użyciu obu tych wskaźników. Na przykład tutaj możemy zobaczyć, że otrzymaliśmy sygnał do otwarcia pozycji kupna i widzimy, że trend dashboard pokazuje również trend wzrostowy na większej liczbie interwałów czasowych. Więc możemy otworzyć tutaj pozycję kupna. Mam nadzieję, że zrozumiałeś wskaźnik. Teraz przejdźmy do następnego wskaźnika na naszej liście. Kolejny to Fair Value Gap Absorption Indicator od LuxAlgo. Ten wskaźnik koncentruje się na nierównowagach na rynku, obszarach, gdzie cena porusza się zbyt szybko, pozostawiając luki. Są one znane jako Fair Value Gaps i często działają jak magnesy, przyciągając cenę z powrotem, aby wypełnić lukę.
Piękno tego wskaźnika polega na tym, że nie tylko oznacza te luki. Śledzi również, jak są one absorbowane w czasie, dzięki czemu możesz faktycznie zobaczyć, czy rynek je odrzuca, czy wypełnia. Silną strategią jest połączenie tego wskaźnika z narzędziem podążania za trendem, takim jak Adaptive Trend Finder Indicator autorstwa Julian Eke. Możesz otworzyć zakładkę wskaźników i wyszukać Adaptive Trend Finder Indicator by Julian Eke. Najpierw otwórz ustawienia tego wskaźnika tutaj. Następnie ustaw channel na long term, aby odfiltrować drobny szum i pokazać dominujący trend. Gdy cena cofa się do byczego order block lub fair value gap w ramach trendu wzrostowego, jest to Twoja strefa kupna. Możesz nawet dostosować mitigation percentage, aby zdecydować, jak głęboko chcesz czekać przed wejściem. To precyzyjny i kontrolowany sposób na łapanie transakcji, gdzie cena koryguje się przed kontynuacją głównego kierunku. Podobne zasady i warunki można zastosować do transakcji sprzedaży. Teraz przejdźmy do następnego wskaźnika na naszej liście.
Czy czujesz, że wszyscy wokół ciebie korzystają ze sztucznej inteligencji, ale nie masz pojęcia, od czego zacząć? Nie czekaj dłużej, zacznij już dziś. Nasz darmowy bot handlowy jest prosty w użyciu, zasilany przez sztuczną inteligencję i może przynosić do 1% zysku każdego dnia. Dołączyło do nas już ponad 50 tysięcy użytkowników. Kliknij poniższy link, aby uzyskać bezpłatny dostęp. To Twoja szansa, aby wykorzystać moc sztucznej inteligencji i zrobić krok w kierunku finansowego wzrostu.
Przechodząc dalej, mamy Session Sweeps Indicator od LuxAlgo. Jest to idealne narzędzie, jeśli lubisz handlować podczas sesji takich jak otwarcie Londynu lub Nowego Jorku, lub jeśli używasz setupów w stylu ICT. Wskaźnik ten mapuje główne sesje rynkowe i automatycznie podświetla miejsca, gdzie została pobrana płynność. Albo powyżej szczytów, albo poniżej dołków określonej sesji. Pokazuje te obszary jako niebieskie i żółte strefy bezpośrednio na wykresie. Najpierw otwórz ustawienia tego wskaźnika. I w sekcji Inputs włącz opcję Market Structure Shifts. Na przykład, jeśli chcesz użyć tego wskaźnika, oto jeden ze sposobów. Jeśli pojawi się sell side sweep, a następnie zobaczysz byczą zmianę charakteru, jest to idealny setup kupna. Z drugiej strony, buy side sweep, po którym następuje niedźwiedzia zmiana charakteru, sygnalizuje potencjalne odwrócenie w dół. To, co uwielbiam w tym narzędziu, to fakt, że wszystko pozostaje wizualne i czytelne. Możesz wyraźnie zobaczyć, gdzie została pobrana płynność, a zmiana struktury pomaga potwierdzić, czy jest to prawdziwe odwrócenie, czy tylko szum rynkowy. Teraz przejdźmy do następnego wskaźnika. Następny nazywa się Auto Chart Patterns od Tendoscope. Automatycznie skanuje rynek i zaznacza klasyczne formacje wykresów, takie jak trójkąty, flagi i kliny w czasie rzeczywistym.
Nie musisz nic rysować ani zgadywać, w jakiej formacji się znajdujesz. Wskaźnik znajduje je i oznacza automatycznie. Jest to szczególnie pomocne dla nowych traderów, którzy mają trudności z ręcznym identyfikowaniem takich setupów. Świetnym sposobem na jego użycie jest pozwolenie, aby wskaźnik wyróżnił formację wybicia, a następnie połączenie tego sygnału z potwierdzeniem wolumenu lub średnich kroczących, aby potwierdzić momentum. To eliminuje zgadywanie w handlu opartym na formacjach i utrzymuje analizę w czystości. Dlatego ten wskaźnik również jest konieczny do wypróbowania. Upewnij się, że dodasz go do swoich strategii handlowych, aby uzyskać inne dobre potwierdzenia przed podjęciem decyzji o otwarciu pozycji kupna lub sprzedaży. Na koniec mamy Dynamic Support and Resistance Zones od Chart Prime. Otwórz zakładkę wskaźników i wyszukaj ten wskaźnik. Jest to bez wątpienia jeden z najbardziej imponujących wizualnie wskaźników do identyfikacji kluczowych stref. Łączy punkty pivot w kolorowe strefy na wykresie. Im gęstsza lub ciemniejsza strefa, tym silniejszy poziom. Zobaczysz także małe zielone i czerwone punkty R, które oznaczają retesty tych stref, co może służyć jako potencjalne wejścia. Wskaźnik zawiera również średnią kroczącą obliczoną na podstawie danych pivot, która działa jako centralny poziom pivot. Bardzo skuteczne podejście to kupno, gdy cena retestuje silną strefę wsparcia i zamyka się powyżej tej średniej kroczącej. Możesz szybko sprawdzić siłę poziomu, patrząc na kolor strefy. Im głębszy odcień, tym silniejszy obszar. Jest to prosty, ale niezwykle skuteczny sposób wizualizacji struktury rynku i handlu bezpośrednio z czystych poziomów zamiast przypadkowych linii. Oto więc 5 wskaźników nowej generacji, które mogą całkowicie przekształcić sposób, w jaki analizujesz rynek. Każdy z nich daje Ci nową warstwę wglądu, niezależnie od tego, czy chodzi o zrozumienie płynności, fair value gaps, dynamicznych stref czy formacji odwrócenia. Najlepsze jest to, że wszystkie są już dostępne na TradingView i możesz zacząć je testować na dowolnej parze lub interwale czasowym. Nie zapominaj, kluczem nie jest przeładowanie wykresu. Wybierz jedno lub dwa z tych narzędzi, które pasują do Twojego stylu handlu i opanuj je. Gdy to zrobisz, zobaczysz, jak dużo czystsze i pewniejsze staną się Twoje wejścia. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Widzimy się w kolejnym filmie.